Lasy Państwowe ze znanymi sportowcami promują sport w lesie. Jolanta Studzienna i Mateusz Masternak przygotowali specjalne leśne treningi i zapraszają do lasu. Jolanta Studzienna, siatkarka grająca na pozycji środkowej. Była reprezentantka Polski w siatkówce. Obecnie trener w siódemce Legionovii Legionowo, z którą awansowała do ekstraklasy. Na co dzień opracowuje treningi dla drużyny. O kondycję fizyczną dba nie tylko w siłowni. Często ćwiczy na świeżym powietrzu.
Witam, nazywam się Jolanta Studzienna. Na co dzień przygotowuję treningi dla siatkarek. Dzisiaj chciałam przygotować coś dla Was. Połączmy przyjemne z pożytecznym. Wyjdźmy z siłowni, z sal fitness w taki piękny dzień jak dzisiaj do naszych polskich lasów. Zróbmy głęboki wdech i zapraszam na trening.
Odcinek czwarty. Spalanie kalorii.
Zaczynamy najbardziej intensywną część treningu, bieg interwałowy. Interwał polega na ciągłym biegu dwuminutowym, na podwyższonym tempie. Następnie wchodzimy przez minutę czasu na jeszcze wyższy pułap, czyli na siedemdziesięcio do osiemdziesięcioprocentowy wysiłek. Po minucie biegu zwalniamy do tętna średniego. Staramy się uspokoić oddech, rozluźnić nogi. Takich cykli wykonujemy sześć. Przypominam, że kalorie spalamy przy tętnie sto czterdzieści sto sześćdziesiąt, czyli przy tym biegu intensywnym. Natomiast formę budujemy przy biegu interwałowym. Warunkiem sukcesu jest systematyczność. Wykonywanie takiego treningu dwa trzy razy w tygodniu spowoduje, że będziemy w dobrej kondycji fizycznej i psychicznej. Pamiętajcie, że lasy są dla każdego, nieodpłatne i dostępne przez cały rok. Zapraszam na wspólny trening.